Hej i witam Was w dzisiejszym dniu. Ostatnio jak robiłam na weekly vlogu laminację brwi na szybko, to wiele osób poprosiło mnie, abym nagrała taki tutorial, jak zrobić laminację brwi w domowych warunkach i dzisiaj właśnie przychodzę z takim tutorialem specjalnie dla Was. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam tylko pokazać laminację brwi, ponieważ jest ona o wiele, wiele mniej skomplikowana niż laminacja rzęs. Jeżeli będziecie chciały, to następnym razem zrobimy sobie taki właśnie film z laminacją rzęs, ale myślę, że najlepiej zacząć od takich bardzo easy rzeczy, więc dzisiaj zapraszam Was na tutorial laminacji brwi. I wbrew pozorom jest to, słuchajcie, naprawdę bardzo łatwa sprawa. Ważne jest, żebyście wiedzieli też, czy nie macie alergii na niektóre produkty i też jaka jest grubość Waszych włosów, ponieważ to bardzo jest zależne. Ostatnio też widziałam taki filmik u jednej dziewczyny i mówiła o tym, że chyba została jej bardzo źle wykonana ta laminacja brwi, bo trzymała się na pewno nie miesiąc. I faktycznie jest tak, że laminacja brwi powinna trzymać się no, miesiąc na pewno, mi czasami tak do półtorej wystarcza. I to wszystko jest zależne od tego, jaki mamy włos. Jeżeli Wasz włos jest grubszy, no to automatycznie może to się trzymać mniej, ale możemy też trzymać produkt dłużej. I to jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli jesteście osobami, które mają bardzo jasną karnację, delikatne włosy, jasne włosy, to ja polecam nie trzymać dłużej takich produktów niż siedem minut i robić to ze stoperem, ponieważ w momencie, gdy to przedłużymy, możemy uszkodzić nasze włoski, więc to jest bardzo ważne. Jeżeli mamy grubsze włosy, to tutaj to ryzyko uszkodzenia jest o wiele mniejsze, no ale znowu w tym przypadku może być tak, że nie będzie ten efekt na dłużej, chyba że przetrzymamy trochę dłużej produkt, bo tak też możemy zrobić. Możemy przetrzymać na przykład do dziesięciu minut, to już jest właśnie bardzo indywidualne i musimy to wyczuć. Najlepiej na samym początku zrobić tak do siedmiu minut i zobaczyć, jak długo to nam trzymało się i następnym razem przedłużyć ten czas albo po prostu go skrócić. I to <laughs> jest taka najbezpieczniejsza właśnie forma. Dobra, jeżeli chodzi o produkty, to ja moje produkty mogę Wam też podlinkować, jakie zamawiam. Zamawiam produkty z Vanity i są to takie dwie małe saszetki i to są produkty, których ja używam, nazywają się Shiny. Produkt numer jeden i produkt numer dwa. Jedyneczka ma za zadanie rozmiększyć nasze włosy i sprawić, że one będą takie bardziej flexible i po prostu do ułożenia, więc tutaj jest bardziej ten niebezpieczny produkt, który w jakimś stopniu może uszkodzić nam te włoski. Produkt numer dwa jest bardziej takim utwardzaczem i on ma za zadanie zamknąć nam, uformować w takim kształcie, jaki chcemy. Więc jeżeli chodzi o produkty, to jest ich naprawdę bardzo dużo na rynku i w zależności od tego, jaki produkt używamy, z reguły jest to jedynka i dwójka. No i też te czasy, które mm, trzeba trzymać, są z reguły na opakowaniach albo gdzieś w ulotce, więc to należy zawsze przeczytać. Z reguły po prostu jest to tak od siedmiu do czternastu minut, kiedy powinniśmy się tego stosować, czyli nie więcej po prostu.
Kolejna sprawa, to co powinniśmy sobie przygotować, to folia spożywcza. I folia spożywcza ma tutaj za zadanie tak jakby troszeczkę przyspieszyć tą laminację. Także bardzo polecam, bo to naprawdę się sprawdza i bez folii też wyjdzie. To nie jest tak, że musi być, ale jeżeli te włosy są tym bardziej niesforne, albo takie, które Wam stoją na prosto, albo które nie chcą się właśnie ułożyć w jakąś stronę, to folia spożywcza tutaj bardzo nam pomaga. No i ona też działa na zasadzie takiej okluzji, gdzie wszystko nam zamyka i po prostu ten proces jest przyspieszony i bardziej trwały. Także polecam robić to z folią spożywczą. Można sobie też na samym początku po prostu przygotować, nie później, kiedy będziemy mieć wszystko nałożone, więc możemy sobie na samym początku przygotować takie dwa kwadraciki. Ok, jeden i drugi taki sam, żeby mniej więcej na całą brew wystarczyło. Następnie oczyszczamy nasze brwi, tak żeby żaden produkt tutaj nam nie został, na przykład po kremie albo po podkładzie, no co tam używamy, wiadomo, wszystko zostawia jakiś film, szczególnie jakieś tłuste rzeczy, więc to przemywamy. Możemy to przemyć tonikiem, ja akurat przemywam okteniseptem, ale to tonik w zupełności wystarczy. Produkt numer jeden. I ja tutaj używam takiego urządzenia, ale jak najbardziej może być to zwykły plastikowy patyczek, taka szczoteczka na przykład po starym tuszu, tylko dobrze wymyta, więc tutaj, tak jak mówię, może być też taki po prostu zwykły plastikowy patyk. Ja mam takie urządzenie, ale jeżeli nie macie, to też nic się nie dzieje. Nasz produkt i nie wystraszcie się, ponieważ ten pierwszy produkt dość nieprzyjemnie pachnie. W każdym razie bierzemy i nakładamy na nasze włoski. Nasz produkt jest nałożony i w momencie, gdy chcemy, żeby dotarł bardziej pomiędzy włoski, to możemy przeczesać szczoteczką. Ja zawsze tak jeszcze wyciągam sobie z tej szczoteczki produkt. Jeszcze raz nałożyć. I ważne jest, żeby nie nakładać nie wiadomo jakiej ilości. Takie opakowanie powinno wystarczyć Wam na rzęsy i na brwi, więc naprawdę małe ilości, nie do przesady. Cały czas najlepiej sobie dodawać, niż od razu wylać wszystko na brew. Ok, i to już jest wystarczająco duża ilość. Następnie bierzemy naszą folię i nakładamy. Ja zaczynam zawsze od dołu, żeby te włoski pozostały w górze. Trochę tak przyprasuję. I to wszystko. Teraz lecimy z drugą brwią. Dokładnie to samo.
Ok, dziewięć minut już za nami i w tym momencie możemy zdjąć <laughs> naszą folię. I zobaczcie, teraz te brwi, spójrzmy z bliska. Możecie teraz zwrócić uwagę, że produkt sprawił, że te brwi zrobiły się jaśniejsze. Były brązowe, są teraz trochę rudawe, bo taki jest mój pigment, ale to jest naprawdę zależne od po prostu naszego włosa. Następnie musimy wziąć suchy najlepiej wacik, ja tą drugą stroną, którą nie zmoczyłam, i zdejmujemy produkt. I to, że te włoski są takie trochę jaśniejsze, to nic się nie dzieje. Produkt numer dwa troszeczkę ujarzmi ten kolor i one zrobią się ciemniejsze. Jeżeli wciąż będą za jasne, no to trzeba po prostu zrobić sobie hennę i to jest jak najbardziej ok. Kolejna sprawa, henna, jeżeli robicie sobie hennę, to ona też po laminacji o wiele lepiej się wchłania, więc z reguły hennę robi się w tym etapie. Jeżeli nakładacie hennę, to dobrze jest ją zrobić teraz, ponieważ włoski są otwarte i o wiele lepiej się napiją tego koloru, ale można ją też zrobić później. To jest naprawdę bardzo indywidualne, jak Wam wygodnie. W każdym razie ja nie robię henny. Zobaczę, może za kilka dni stwierdzę, że ten odcień jest mimo wszystko za jasny i wtedy tą hennę będę chciała sobie zrobić, ale zobaczymy. Teraz zapamiętajmy, kolor wygląda tak, nakładamy produkt numer dwa i tak jak mówię, one mogą wrócić do swojego koloru, albo po prostu trzeba tutaj podziałać henną, ale to jest normalne. Więc jeżeli chcecie efekt trochę ciemniejszych, no to najlepiej robić to z farbką. Produkt numer dwa nakładamy dokładnie tak samo, jak robiliśmy z jedynką, więc nakładamy niewielką ilość, możemy ją za chwileczkę wczesać szczoteczką. Pamiętajcie, żeby tą szczoteczkę oczyścić po tym poprzednim produkcie i żeby tak między włoski nam to wszystko dotarło. Ok, produktu jest już całkiem dużo, wszystko jest ładnie wygładzone, już tak sobie palcem przejechałam po tym i następnie lecą folijki, także też pamiętajcie, żeby one były już czyste, wytrzeć najlepiej owacik albo po prostu nałożyć drugą stroną, którą nie używaliśmy wcześniej, tak żeby nie było tego produktu numer jeden. I czekamy kolejne dziewięć minut. Idealnie. I tak jak mówiłam, już po kolejnych dziewięciu minutach brewki wróciły do swojego koloru, więc tutaj nie ma się czego obawiać, jeżeli one będą lekko jaśniejsze, bo po drugim produkcie powinny już wrócić do siebie. Przemywamy produkt. I w tym momencie też możemy już przemyć tonikiem albo po prostu wodą.
Brewki są przemyte i teraz najlepiej nałożyć na nie olejek. Ja akurat mam specjalnie dedykowany olejek do brwi, ale w składzie jest tutaj olej rycynowy, więc nawet taki olejek rycynowy z apteki idealnie zda egzamin. Nakładam najpierw na moją dłoń, szczoteczka i nakładamy. I też bardzo Wam polecam nakładać sobie codziennie olejek rycynowy na rzęsy, na brwi. Jest to o wiele bezpieczniejszy sposób, jeżeli chcecie na przykład, żeby ładnie rzęsy Wam rosły, niż te wszystkie produkty z hormonami, które kupujemy w drogeriach, na przykład na porost rzęs. Taki olejek też zdecydowanie zregeneruje nasze brwi po zabiegu laminacji. I taki jest efekt końcowy. Dajcie znać, co uważacie. Ja właśnie tego oczekiwałam, więc jestem bardzo zadowolona. Też lubię bardzo wyczesać sobie te brwi do góry. Wiem, że nie każdy tak lubi, dlatego spokojnie, to nie znaczy, że musicie zawsze być na wściekłego lisa. Możemy też sobie je tak ujarzmić, jak nam jest tylko wygodnie. Chociaż ja właśnie bardzo lubię, jak one są tak wyczesane. Te brewki teraz są bardzo łatwe do ułożenia, podatne na to, jak je wyczeszemy. Też one nie będą cały czas stać do góry. Pamiętajcie, że na przykład jak pójdziemy spać i wstaniemy rano, to one mogą być rozkopane, ale warto właśnie sobie je tak zawsze przeczesać, nałożyć olejek i to wszystko. Niepotrzebne są w sumie żadne mydełka ani żaden żel, bo to już samo w sobie ma za zadanie, że te włoski będą układały się tak, jak my je ułożymy. Kolejna sprawa to najlepiej przez od jeden tak do dwóch dni nie moczyć ich. Możemy na przykład przemywać sobie wacikiem jakoś dookoła twarz, ale żeby teraz nie miały kontaktu z wodą i tak spokojnie sobie mogły do siebie dojść. No, a następnie po prostu używamy wszystko, co używaliśmy wcześniej, nic nie powinno się tutaj stać. Pamiętajcie tylko o tym, aby używać olejek najlepiej rycynowy i tak codziennie sobie nakładać, potem przeczesać i efekt wygląda końcowy tak. Więc to wszystko na dzisiaj. Koniecznie dajcie znać, co myślicie i jestem ciekawa, czy będziecie próbować. A z Wami się żegnam. Widzimy się oczywiście w kolejnych vlogach, w kolejnych filmach. Buziaki i ciao, ciao!